Why curva. <laughs> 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 Vai lá. zero Kurwa! Wypierdalej stąd, no! Kurwa, do biura mi wchodzisz, kim ty jesteś? Wypierdalej stąd! Eee. Nie ci się bawić. Wypierdalej! Sportowa zagrywka. No i widzimy się na żądawym, kurwy. Co? Nie machaj się tak tymi rękami, bo wam je zaraz. Przepraszam, komendancie. No, no a skąd kurwa, se to wyjąłeś, kurwa, z pizdy? Jestem w time już różne rzeczy z lufy. Z, z, z tym, ha mokryc! Kiedy czas pozostało pan na to? Cztery minuty! Pan mógł głośniej. O, Kabura mi się zjebała! Kurwa! Jest może Barabasz? Nie ma Barabasza? Okej. tam idziemy. Dobra, chodź. A można? A można? Pato, bo tu... Co można? Można, można. Jak on kurwa biega? <laughs> Jakby kurwa, nie wiem, coś kopieko. Coś co masz, Zobacz, masz? Hop, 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 sobie jak dęda. <laughs> Zobacz, Co masz, Co kurwa, co się stało? Negocjator do supervisora. Negocjator do supervisor zgłasza. Silnik, pan zgasi. O przepraszam, dzwona miałem. Aha, no. 101, 20 Z deportem sprawiedliwości. Dlaczego mi zostawiłeś? Dziękuję, Co to śmiało, Smutno. Dlaczego mnie zostawiłeś? Chyba Nie zajmam mnie <grymne> <Słuchane>? <grymne> jesteś? Tak. Jakiś musisz za <grymne> Super.

确认。Okay.